Witajcie kochani, z tej strony wasz ulubiony youtuber, a dzisiaj nagramy kolejny tutorial. Dawno żadnego tutorialu nie było, bodajże przez 4 miesiące, więc nadszedł taki czas, aby nagrać po prostu kolejny tutorial dla was, bo pewnie nie możecie się już doczekać. A więc tak, dzisiaj wam pokażę, jak nadusić przycisk na klawiaturze. Obojętnie jaki przycisk, ponieważ jakoś to nie robi różnicy, jest tylko na to jedna technika, więc no zabiorę się wam do pokazania. A więc tak, żeby nadusić taki przycisk jakikolwiek na klawiaturze, jak widać, klawiatura posiada całkiem sporo tych przycisków. Uznajmy, że na przykład chcę nadusić przycisk B. Nie wiem dlaczego akurat B, ale niech będzie B. A więc tak, aby nadusić ten przycisk, wystarczy położyć na nim swój palec oraz użyć trochę siły i wdusić ten przycisk. Tu wam pokażę z bliska. Kładziemy palec na przycisk, który chcemy nadusić i używamy lekko siły, żeby go nadusić. Musimy go wepchnąć po prostu jakby na dół. I dzięki temu możemy właśnie kliknąć taki przycisk. Oczywiście również mamy takie trochę większe przyciski, ale to nie ma różnicy. Wystarczy po prostu gdzieś mniej więcej na środku, można też z boku albo tutaj, gdziekolwiek. I po prostu wystarczy wcisnąć. Proste? Oczywiście, że proste. No, więc to byłoby na tyle. Ewentualnie, no ogólnie, no w sumie to byłoby na tyle. No, to dzięki. Dzięki za oglądanie. Do następnego tutorialu.